Witajcie kochani, dzisiaj zapraszam Was na mój codzienny makijaż. Szczerze powiedziawszy, nie wiedziałam, że jeszcze kiedykolwiek nagram taki filmik, ale ze względu na to, że mój ostatni filmik właśnie dotyczący mojego makijażu, codziennego makijażu, miał bardzo dużo opinii mm, i takich e, w ogóle opinii e, skrajnych. Niektórym się podobało, niektórym właśnie wręcz przeciwnie, się nie podobał ten mój makijaż. I chciałam Wam powiedzieć, pokazać Wam, że ten filmik, który się pojawił bardzo, bardzo dawno temu, nie wiem, czy on nawet nie jest sprzed dwóch lat, w ogóle nie oddaje makijażu, który mm, nakładam teraz na siebie w tej chwili, w tym momencie, w tym okresie swojego życia. E, on jest bardzo, bardzo naturalny, prawie niewidoczny, zresztą zaraz się przekonacie, jak Wam pokażę. E, no i właśnie chciałam, chciałam nagrać ten film, żeby pokazać Wam, żebyście nie myśleli, że ja się maluję tak, jak się malowałam dwa lata temu, czy, czy kilka tam dobrych miesięcy temu, nie wiem dokładnie kiedy był ten filmik. Tamten to w ogóle były początki mojej przygody z kosmetykami, więc to w ogóle była tragedia. Zresztą ja teraz osobiście sama widzę, że te błędy, które tam popełniałam, były takie oczywiste i jasne, a dla mnie wtedy to było wszystko ok. Ja osobiście takich filmików nie oglądam, ale ze względu na to, że właśnie mają one dużą oglądalność, stwierdziłam, że Wam, pewnie większości Wam e, się spodoba, więc zapraszam do oglądania i mam nadzieję, że rzeczywiście um, przypadnie Wam do gustu.
I zaczynamy oczywiście od podkładu. Tutaj Wam pokazuję trzy produkty, ale tak naprawdę użyję sobie tylko jednego. Będzie to Rimmel podkład, taka nowość, która teraz wyszła na rynek. Nakładam go mm, pędzlem Hakuro H pięćdziesiąt, o ile się nie mylę. I zaraz Wam pokażę w zbliżeniu te trzy produkty wszystkie, które przed chwilą się pojawiły. Ja je używam tak w zasadzie, może nie na zmianę, tylko w zależności, o możecie zobaczyć, w zależności od tego, czy gdzieś wychodzę, czy siedzę w domu. Jeżeli chodzi o krem B B, to jest to krem B B z Ziajki i tam był jeszcze jeden podkład z Maybelline. On już mi się chyba skończył tak naprawdę. Teraz y, używam tego z Rimmela, ale ten z Maybelline też jest naprawdę dobry, aczkolwiek wolę ten z Rimmela chyba. I teraz idzie korektor pod oczy, to jest korektor pod oczy z Lovely, rozświetlający. Ja o nim też mówiłam dosyć dużo chyba w haulu. On u mnie się sprawdza naprawdę rewelacyjnie, jak zresztą zobaczycie. Ja też dużych worków czy też cieni pod oczami nie mam, ale zawsze coś tam jest widoczne i ten korektor naprawdę fajnie to wszystko ukrywa i u mnie sprawdza się rewelacyjnie. Jeżeli chodzi o puder, to mam puder z, również z Rimmela, to jest Stay Matte w kolorze chyba najjaśniejszym, szczerze mówiąc, ale ten kolor wcale się nie utrzymuje na twarzy, to jest taki transparentny bardziej. Nakładam pod oczy ze względu na to, że ten korektor troszeczkę się świeci i żeby to zmatowić, to właśnie jest potrzebny nam puder. I tak w zasadzie na strefę T. Nie nakładam na całą twarz, bo po prostu jest mi to niepotrzebne.
Kolejna sprawa to są brwi i tutaj użyłam sobie tej słynnej paletki z Essence. Ja używam tego ciemniejszego kolorku. Pędzelek też jest również z Essence, ale nie wiem, czy on jest dalej w kolekcji, bo ja go już kupowałam naprawdę <laughs> bardzo, bardzo dawno temu. I biała kredka, którą używam sobie na linię wodną. To jest bardzo, no nie chcę powiedzieć, że stara, ale naprawdę już długo ją mam i jest taka już troszeczkę zużyta, ale sprawdza się u mnie jak najbardziej ok. Chociaż chciałabym wypróbować taką cielistą. I teraz oczywiście zalotka. Ja sobie nie wyobrażam nałożenia tuszu do rzęs bez zalotki. Dla mnie to jest taki must have, bym powiedziała. Bez tego rzęsy dla mnie nie są takie same jak właśnie z zalotką. I oczywiście mój słynny, słynny tusz do rzęs z Lovely. I jeżeli chcecie, to ja Wam nagram um, taki test na żywo, czy przybliżę bardziej Wam właśnie oczy i zobaczycie dokładnie, jak ten tusz tuszuje um, moje rzęsy. Naprawdę u mnie on się sprawdza rewelacyjnie. No tak jak powiedziałam w haulu, bo ja o nim dużo mówiłam w haulu, nie wyobrażam sobie innego tuszu do rzęs za taką cenę. Jest naprawdę świetny. I tutaj nakładam drugą warstwę. Oczywiście ona nie jest jakoś y, potrzebna, ale jeżeli chcemy wzmocnić efekt właśnie rzęs, to druga warstwa się przyda. Dolne rzęsy zaczęłam malować dosyć niedawno. Wcześniej, wcześniej nie malowałam ich, ale jakoś chyba wolę się z pomalowanymi yy, i góra, i dół. I teraz małe poprawki, bo oczywiście bez tego się nie obejdzie. Ale słuchajcie, to jest chyba, chyba normalne i każda <laughs> dziewczyna tak ma. I tutaj Wam pokazuję dwa produkty do konturowania twarzy. Dzisiaj sobie użyłam różu z Bourjois, ale też czasami używam sobie bronzera, który Wam tam pokazałam i to był bronzer z L'Oreala. Ja tutaj bardzo mało tego różu użyłam, ale nie chciałam, żeby on był tak bardzo widoczny. W kamerze prawie w ogóle go nie ma, ale uwierzcie mi na słowo, że coś tam było. No i na koniec nakładam sobie balsam do ust z Nivea, o którym też już mówiłam w haulu. Nie nakładam żadnej kolorówki na usta, bo jakoś źle się w tym czuję.
I już po wszystkim, jak widzicie, ten mój makijaż, makijaż jest bardzo naturalny i taki codzienny, bardzo codzienny, wręcz nawet pewne osoby by nie wyszły z takim makijażem na zewnątrz. No dla mnie to jest wystarczająco, czasami nawet aż zanadto, bo mam ochotę to wszystko z siebie ściągnąć. To tyle, jeżeli Wam się filmik podobał, to łapki w górę i ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się gorąco, pa pa!